Klinika powstała z potrzeby kompleksowego wsparcia osób dorosłych w śpiączce, ale powstała przede wszystkim dzięki ogromnej determinacji pani Ewy Błaszczyk. I niezwykłej umiejętności pani Ewo skupiania wokół ważnych społecznie spraw osób z bardzo różnych środowisk, które chcą i z potrzeby serca wspierają wszystkie pani projekty.
Warto mieć marzenia, warto patrzeć na tych, którzy te marzenia realizują. Bardzo dziękuję i cieszę się, że razem z całym zespołem z Ministerstwa Sprawiedliwości, z Funduszu Sprawiedliwości mogliśmy również uczestniczyć w realizacji tego wspaniałego projektu.
Cieszę się, że one są na Mazowszu, zarówno Budzik dla dzieci, jak i teraz Budzik dla dorosłych. Ale te słowa podziękowania należą się przede wszystkim liderce tego projektu, pani prezes Ewie. W związku z tym, pani Ewo, pani dziękujemy. Proszę przyjąć ten pamiątkowy medal z podziękowaniem i z wyrazami najwyższego szacunku za to, co pani robi dla Mazowsza, dla Polski, a przede wszystkim dla tych śpiących.
Życzę tej determinacji i siły w realizacji marzeń. Bardzo dziękuję i proszę przyjąć.
Chciałbym życzyć Państwu, żebyście dawali tę radość, która jest wynikową waszego działania, żebyście dawali tę radość i żebyście nigdy nie zrezygnowali z tej pasji, jak to mówi to powiedzenie, do końca świata i jeszcze jeden dzień dłużej. Wszystkiego dobrego.
Życzmy sobie tego wzajemnie.
Jesteśmy gotowi. Rzeczywiście zespół ponad 50 osób został pozyskany. To są dobrzy profesjonaliści, wiele pielęgniarek, fizjoterapeutów, neurologopedów, psychologów, farmaceuta. To grono poszerzone będzie jeszcze o opiekunów chorych, ponieważ jest miejsce dla rodzin. To jest unikatem zupełnym. Razem z rodzinami będziemy pracować, żeby jak najwięcej osób przeciągnąć na stronę kontaktu z otoczeniem.
Miał być z nami też pan premier Mateusz Morawiecki. Niestety obowiązki spowodowały, że dzisiaj go z nami nie ma. Chciałbym też serdecznie, oprócz oczywiście, drodzy Państwo, wszystkich naszych gości, najserdeczniej przywitać osoby, które doświadczyły pobytu w Budziku. Mam na myśli Budzik dla dzieci, bo są z nami osoby, które się w tym Budziku wybudziły i Was witam najserdeczniej.
Dziś mamy podwójną uroczystość, bo mamy urodziny 20 fundacji i narodziny kliniki Budzik. Wszyscy razem stanowimy wspaniały, piękny ocean ludzi dobrej woli, którzy od samego początku wspierali panią Ewę, a później kibicowali jej w każdym najmniejszym kroku tej pierwszej, późniejszej działalności, niełatwej, trudnej. Wspierali, byli przy niej.